Strzałeczka z tej strony Edzio, a to jest odcinek ze StarCrafta. Już wam mówię, co wam dzisiaj pokażę. Nie będę was zanudzał kampanią, którą pewnie i tak żeście przeszli miliony ją razy. Dzisiaj pokażę wam, y, y, znalazłem gdzieś tam, wykopałem powtórkę jednego meczu y, y, u mnie w dywizji, y, w dywizji, dywizji, dywizji meczu rankingowego Złotej Ligi. Y, I pokażę wam mniej więcej, jak to, y, y, jak to po kolei, no wszystko co tam się działo ogólnie. To taka relacja będzie. Mecz będzie trzy na trzy, także ja już chytam myszkę. Daję nas powtórki i to są bezlitosne piaski. Jak widzicie, ja jestem tutaj na dole, tutaj o, po prawej stronie. Gram losowo. To nie ja. Ja jestem tutaj. Udało mi się wylosować Protosów, czyli to, co lubię najbardziej. To tą klasę lubię najbardziej. Oczywiście przywitanie się, żeby było wszystko miło, fajnie się grało. H, G L, H F. G L to jest kurna, H F to jest have fun, a G L jest good game. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale są to dwa takie podstawowe skróty, zwroty. Ok, ja w drużynie jestem razem z Kakaroto z Protosów oraz mm, Titus z, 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 z Zergów. Gra Zergami, naprzeciwko mamy Protosa, Dobra Wola, Skirga, też Protos, no i Terana, Terana Operator. Później po, po, zobaczycie mniej więcej, moim zdaniem troszeczkę operator y, y, przylamił, ale to sami zobaczycie. Y, y, no, znaczy inaczej. Ja ogólnie jestem lamą, tak? Ja, jak zobaczycie tutaj na, na, na tym nagraniu, nie jestem jakimś ekstra zajebistym y, osobą, która tutaj napieprza, napieprza w StarCrafta, cały czas się uczę, mimo że gram w niego cały czas, nie umiem się nauczyć podstawowych rzeczy, zapominam o podstawowych rzeczach, zapominam o ulepszeniach, zapominam w ogóle o, o produkcji wojsk, co jest totalnym paradoksem, ale mówię, no wszystko przede mną, to jest taki, taki mm, średni meczyk. Także wszystko wam tutaj y, po kolei pokażę. Ok, mm, tutaj mogę wam pokazać mniej więcej surowce, jak każdy z nas miał. Ja jestem y, pomarańczowy, także pamiętajcie, pomarańczowy kolor to ja. Y, I widzę, że w ogóle Zerg to już napieprza czterysta dwadzieścia minera, o już nie. Czyli, czyli ten, ten pan. Mm, u Zergów jest... Każda klasa ma swoje plusy i minusy. Ja mam siedemdziesiąty, teraz trzeci level, jak to nagrywam. E, tutaj miałem siedemdziesiąty, no bo tam to nagrywałem stosunkowo niedawno. Znaczy nie grałem w tą grę stosunkowo niedawno, teraz nagrywam. E, każda klasa ma swoje plusy i minusy, tak?
Zergowi, zergi są zajebiści ze względu na to, że bardzo szybko produkują tych robotnic i, i, i w ogóle, bo wszystko na raz robią z tych robaczków, które tutaj chodzą, widzicie? Te kokonki i one sobie idą. Pewnie mówię, no StarCraft to jest tak znana gierka, że, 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 że tu nie mam co mówić. O, widzę, że Zerg już robi drugą bazę. Ja na w ogóle o tym na razie nie myślę. Ale Zerg ma tańszą tą drugą bazę. Zerg, u Zerga kosztuje to trzysta, u pozostałych jednostek kosztuje to czterysta. Yy, dobrze. Co ja tutaj robię? Yy, ja się przygotowywuję w lotnictwo. Idę w lotnictwo, także przygotowywuję się w lotnictwo. Yy, I obstawiam sobie tutaj bazę. Nie będę obstawiał wejścia, które mam tutaj. Nie będę go obstawiał. Tylko obstawiam sobie tutaj. Jeżeli by mi przyszli lotnictwem i chcieliby mi zniszczyć moje, moje próbniki, to wtedy, to wtedy te moje wieżyczki mają zadanie ich rozpieprzyć. Dobrze, tyle, tyle u mnie. Jak widzicie, ja już produkuję Wespan, drugi się buduje, cały czas tutaj się... O, rdzeń cybernetyczny się, cybernetyczny się zbudował po to, aby zaraz stworzyć lotnictwo. Ale sprawdźmy, co tam nasi konkurenci. Tutaj jest, jak widzicie, strasznie słabo, no, jak na, jak na ten etap gry. Dopiero, dopiero jeden, jedna koszara, trzech, trzech, yy, yy, trzech Marinesów. I powiem wam tak, ja yy, wziąłem bardzo ryzykowną, bardzo ryzykowną taktykę, ponieważ gdyby oni robili rusha, szybkiego rusha, czyli szli tylko w jednostki, żeby jak najszybciej zbudować. A właśnie, ja zapomniałem wam tutaj powiedzieć. Już się dzieje bardzo fajna rzecz. Otóż y, ten Protoss, czyli mój y, sprzymierzeniec Kaka Koroto, on zrobił Cannon Rusha, tak? Czyli zaczął budować tutaj swoje wieżyczki przy bazie, y, przy bazie Dobra Wola. Y, I tak, Dobra Wola to zaraz zauważył i zaraz też stworzył wieżyczki po to, aby on nie tymi wieżyczkami się tymi się wieżyczkami nie szedł do przodu. Tutaj postawił wieżyczkę, bo tutaj też był pylon. Tutaj postawił drugiego pylona, czyli będzie się rozbudowało też z tej strony. Jak widzicie, już wieżyczka się buduje. Czy to przyniesie jakąś korzyść dla nas? No, sami zobaczycie, tak? To, to już jeszcze troszeczkę, dwadzieścia pięć minut jest całej rozgrywki. Także zobaczycie co i jak. No to jednak tutaj to był błąd. No, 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 no widzicie, bardzo dobrze zareagował Protoss. Protoss nie pozwolił się rozbudować, bo gdyby on cały czas budował te wieżyczki do przodu, do przodu, do przodu, to wtedy już y, niszczy mu to wszystko, co tutaj jest. On szybko zareagował, postawił trzy wieżyczki po to, aby, aby te wieżyczki nie mógł się rozbudować. Próbował z drugiej strony, ale z drugiej strony zrobił dokładnie to samo, także mm, na, na początku na razie jedna wieżyczka. Yy, czyli tutaj na razie ich zostawimy, niech oni się bawią. O, i tutaj widzicie, tutaj widzicie, że już yy, Terran zrobił czołg, operator, i ten czołg już leci, leci do tego Protossa po to, aby rozwalić te wieżyczki. Dlaczego? Ponieważ czołg ma większy zasięg, tak? Większy zasięg i, i, i tym sposobem będzie mógł rozwalić te wieżyczki bez straty żadnych, żadnych swoich jednostek. Ja już w ogóle buduję, rzuciłem się jak szczerbaty na suchary, jak cygan na gruz, na, na tą, na tą zło, złote złoża. Czyli ja już buduję drugą bazę. Protoss tutaj jest troszeczkę opóźniony ze względu na to, że on tam robi tego Cannon Rusha, który, który jak już widzicie, no nie wyszedł. Co on robi? On niszczy pylon po to, żeby zostawić bez zasilania te wieżyczki. Pylon się niszczy w tym momencie, wieżyczki są bez zasilania i można do nich normalnie podejść. One nie zadają obrażeń i to samo zrobi z drugiej strony. Także Cannon Rush totalnie nie wyszedł w tym przypadku akurat. Bardzo dobra współpraca tutaj między w drużynie przeciwnej. Ja już stworzyłem statek, stat, statek rdzeniu matki, jeszcze nie statek matki, ale statek rdzeniu matki. I, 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 i już tworzę pierwsze lotnictwo. Czyli jak widzicie, jest dopiero dziewiąta minuta gry, a ja mam dopiero pierwsze jednostki, dlatego to jest ba- bardzo ryzykowna, ryzykowna metoda. Tutaj gdyby mi zrobili rusha, ja bym po prostu, wiecie, rozłożył ręce, dał kapitulację i dziękuję bardzo. Niestety trzeba ryzykować, trzeba ryzykować. Ee... No ale dobra, sprawdźmy, co w ogóle robi Protoss w drużynie przeciwnej. W drużynie przeciwnej Protoss robi tutaj, widzę, też lotnictwo. Już tutaj stworzył sobie drugą bazę, którą, którą sobie, z której sobie zbiera surowców, surowce. Nasz Protoss też już poszedł na drugą bazę, także już powoli się rozbudowywuje. No a tutaj, tutaj już w ogóle Zerg gdzieś leci. Leci do przodu. Tutaj widzę, że też się zrzucił na, na złote złoże. A gdzie on idzie tymi jednostkami? Aha, on sobie tutaj po prostu je postawił. Te jednostki są bardzo fajne, szczególnie te, te mi się bardzo podobają, czyli nosiciele roju, które mogą się zagrzebywać i wyrzucając szarańcze cały czas praktycznie, nie tracąc naszych jednostek, to jest zajebiste. Mm, Okej, ja już tworzę trzeci, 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 kurczę, jak to się nazywało? Gwiezdne wrota, żeby zrobić gwiezdne statki. I na razie, jak widzicie, gra jest stateczna, jeszcze nie ma tej akcji, którą tutaj, którą tutaj e, oczekujemy i którą wy oczekujecie i zresztą ja w pewnym momencie sensie też. Tutaj stratym głównym takim, jak widzicie. E, po to, po co to jest? Jeżeli te jednostki się poruszają po tym głównie, to one są po prostu szybsze. Jeśli chodzi o zergów, bo inni to nie. I to jest o tyle też dobrze, że jeżeli nas porodzimy tym głównym gdzieś, to wtedy, yy, wtedy, wtedy, wtedy nikt nie będzie mógł z innej rasy stwarzać budowli na, na, na tym, na tym głównie. Dobra, on to sobie zniszczył, ale jak widzę, dalej nie buduje tutaj sobie bazy.
Ja sobie zobaczę, co się dzieje u mnie, bo sam, sam szczerze mówiąc nie wiem. No i właśnie to, co, o co wam mówię, to są surowce, tak? Chociaż ja to widzę, że upłynnienie surowców mam w miarę okej. Chociaż yy, tutaj Wespan mam troszeczkę zbyt dużo produkuje. O, już teraz troszeczkę coś znowu dałem do budowy. Aha, już wiem co. Mm, ale pokażę wam co innego. Pokażę wam jednostki, jak, jak, jak są jednostki. sześć po promień otchłani ma mój przeciwnik, ja mam pięć plus rdzeń statku matki. Yy, czyli w tym momencie, gdyby on mnie najechał, to ja bym miał przesrane. Ale na szczęście mnie nie najechał w tym momencie. Yy, dobrze. Jeżeli chodzi o ulepszenia, oczywiście ulepszenia ja zawsze zapominam robić ulepszeń, proszę bardzo, jedno ulepszenie jest. Jest, jest. Powierzchnia protosów poziom pierwszy. Yy, a mi się tworzy już tutaj yy, opancerzenie Protoss poziom pierwszy. Oczywiście zapomniałem zrobić yy, ulepszenia os osłon poziom pierwszy. To jest, yy, tryb powtórki jest bardzo fajny, bo mogę kliknąć na wszystko. Aha, i tutaj ukradkiem zacząłem budować trzecią bazę, a co się będę. I już zacząłem produkować masowo, masowo, masowo nasze, yy, moje stateczki. Sprawdźmy, co tutaj robi czerwony. Czerwony w ogóle wybudował te Banshee. Banshee są zajebiste, bo mają tryb maskowania, który widzę, że też ma już opracowany. No i się ruszyły gdzieś. Razem z Marinesami. A chyba na złote zbo zło zboże. <laughs> Na złote złoże się tutaj widzę, że, że rzucił. Zerg już w ogóle na trzy bazy leci, na cztery bazy leci. Szalony. W ogóle patrzcie, ile, ile ten, ile ten teran ma, ma minerałów. Po prostu masakra. Powinien tworzyć te w tym momencie. Chociaż Marinesy za pięćdziesiąt. Ale no nic, nie mój problem. Ja już na, jadę na pięć, kurde. Wybudowałem pięć sztuk. O nie, dobra. Dobra, puściłem, puściłem budowanie, czyli jak widzicie pięć sztuk mi się teraz buduje. O, tutaj jest jakiś ruch. Musimy śledzić te jednostki, bo są dość niepokojące. I co się stanie? Czy one sobie staną? Tutaj, okej, on się tu już buduje. No i to niepokojąco idzie w moją stronę. Tutaj jest, yy, tutaj jest, oha, i widzicie, i tutaj pierwszy atak w ogóle na mnie poprowadzony. Moja reakcja zaraz jest yy, w miarę wolna, jak zwykle. No i tutaj mam problem. Jak widzicie, oni są niewidzialni. Nie mogę ich w ogóle zrobić. Dopiero te wieżyczki, one mi, one mi te, yy, yy, tych, tych, yy, tych Banshee Od, odmaskowywują, tak? Ale na szczęście oni, oni mi się wycofali. Choć moim zdaniem powinien atakować za ciosem, powinien atakować za ciosem, to, chociaż nie, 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 nie. Rzeczywiście dobrze, bo gdyby podleciał do mojej wieżyczki, ja bym go już rozwalił tymi, yy, tymi moimi próbnikami. Ale nie zrobił mi zbyt dużo, że tak powiem, yy, zbyt dużo złego, ponieważ yy, chociaż mi chyba zniszczył trochę próbników, ale to nieważne, chociaż mi zrobił miejsce w, miejsce w magazynie, bo, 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 bo czekajcie, ja sobie kliknę na jakąś swoją jednostkę, żeby pokazać swoje ten. No właśnie, no i właśnie o tym, co ja mówię, nie? Że ja, to już dawno powinno być. O, i atak drugi. Atak drugi mam. Oczywiście zaraz poleciałem. Statek matki mi się zrobił, które mi wszystkie moje, moje jednostki z, y, y, też zrobiły niewidzialne się i to mnie troszeczkę, że tak powiem, y, troszeczkę mnie to uratowało, bo najpierw muszą zniszczyć statek matki, jak widzicie. Znaczy widzicie, palcem wam pokazuję, a później dopiero moje jednostki się odkrywają. Tutaj ładnie mi się udało i tutaj, jak widzicie, drugi Protoss przyszedł do mi na ratunek. Yy, I idziemy za ciosem, idziemy za ciosem, jeżeli od, odparliśmy atak, mamy jednostki, lecimy atakować. Yy, I już tutaj yy, zbliżamy się do... Jeszcze tego to nie mieliśmy otwarte, dopiero tutaj Kakaroto odtworzył, to Kakaroto poleciał, a ja zaraz za nim. Oczywiście moja reakcja jest troszeczkę opóźniona, jak widzicie. Jeszcze zaraz i poszło! Poszło i tutaj, jak widzicie, też yy, Zerg, który zaczął puszczać. O, i to jest super, to jest super, że one się mogą poruszać jeszcze w ziemi, to jest ekstra. Ich nie widać po prostu teraz, wiecie, o co chodzi. Także tak. My idziemy za ciosem, w międzyczasie cały czas produkcja, produkcja wojska idzie pełną parą. Yy, widzicie, jaką mam wielką tą. Oczywiście rdzeń cybernetyczny zamiast już, kurde, nowe ulepszenia, to ja śpię, ale to jest normalna rzecz. Okej, tutaj znowu mam mały atak, to co mi się tutaj wyprodukowało leci na to. Yy, I co, co się dzieje? Jednego mi się udało zniszczyć, drugi włączył maskowanie, już tego niestety nie dam rady. Zrobiłem też jeszcze zakład robotyki, w których już yy, yy, rekrutuję obserwatorów ze względu na to, żeby, żeby już ich widzieć. Ładnie na trzy. Moim zdaniem trzy bazy jest to taka mniej więcej optymalna rzecz. A tutaj jest atak już na, na główną bazę, na główną bazę Terana, który, który mnie tutaj męczył tymi swoimi niewidzialnymi Banshee. I, i to jest, że tak powiem, był jego błąd. Tutaj jest Protoss idzie na, na ratunek, lecz nas jest zbyt dużo, bo atakujemy we dwóch. Także to on zostaje mu zniszczone, że tak powiem, w pył. W tym momencie gdzieś widziałem, że, że gdzieś szedł żółty. Aha, żółty idzie tutaj.
Jak widzicie, Protoss też ma jeszcze... A, to drugi Protoss, przepraszam, drugi Protoss ma bardzo dużo jednostek naziemnych, znaczy dużo jednostek naziemnych, ileś tam jednostek naziemnych. Czerwony już opuścił grę, już opuścił grę, czyli to jest już pięć minut, pięć minut do tego, aby zniszczyć już wszystkich. Hmm, dlaczego tylko... Okej, bo ja chyba się zajmuję czymś innym, cały czas rekrutuję oczywiście jednostki. E, ilość, ilość surowców mam dość duża. Cały czas w ogóle nie buduję ulepszeń. Nie! O, udało mi się, udało mi się budować ulepszeń i zaraz już zrobię drugi rdzeń cybernetyczny, żeby produkować to o wiele szybciej. Wyprodukowałem obserwatorów, zamiast ich puścić. O, okej, okej. Puściłem. Puściłem, tutaj się ruszyłem w końcu. Także to już jest tylko kwestia czasu. Najeżdżamy na kolejną osobę. Tutaj widzimy Protoss swoje... O, <coughs> aż mnie zatkało. Damy sobie jednostki? Nie. Jednostki nie, bo to też damy sobie surowce mniej więcej. Tak, taki podgląd. Chociaż jak widzicie, ja nie, nie, nie mam tak źle, nie? Jak, jak, jak inni, nie? Tutaj ten też w ogóle Protoss niebieski pięć tysięcy e, tego i tysiąc czterysta wyspano. Powinien, powinien już praktycznie tutaj produkować, produkować na bieżąco jednostki. Okej, widzę, że tutaj napierdziela próbników. A tutaj? Pylonów, przepraszam bardzo. I tutaj pylony tak samo. No i tutaj my już lecimy, że tak powiem, za ciosem pod, pod osłonami statku matki, która, która pozwala nam stać się niewidzialnym, dwie ośmiorniczki po to, aby wszystko widzieć niewidzialne jednostki. No i tu już jest przypalony atak. E, oczywiście Edziu się na sam początek dał, tutaj też troszeczkę opóźniona reakcja. Zobaczcie, że im mu dopiero kilka budynków niszczę. My jeszcze te, tego nie widzimy. I dopiero teraz, dopiero teraz zostaje, zostają one, o kurde, tutaj jeszcze, jeszcze wieżyczki. No i idzie Protoss, idzie Protoss drugi na, yy, na ratunek, ale tutaj jest błąd, on nie może przejść, jest wąskie przejście, próbujemy tutaj od razu, od razu yy, jego jednostki są niszczone, po prostu jest tutaj jesień średniowiecza im robiony, yy, to dosłownie wszystko już zosta-, już yy, Sky, Sky opuścił grę, także wiecie już chyba co się stanie, już nie będę mówił, że to może być wielki wzrost akcji. Zerg też zaatakował jednostkami swoimi, także jest po prostu zmasowany atak z trzech osób, trzy osoby, po prostu teraz to już nie ma nic. Niebieski tutaj próbuje coś jeszcze zrobić, produkuje jednostki, ale to jest, to, to jest, to już, to już nic z tego nie będzie. Aha, te wieżyczki wszystko widzą, także widzą też, widzą też ukryte, ukryte jednostki. No i on tutaj produkuje marinesów, które są zarażeni.
Właśnie w tym momencie, a my lecimy dalej. Oczywiście ja tutaj znowu przysnąłem. Nie wiem, co ja chcę tutaj osiągnąć. Rdzeń cybernetyczny na poziom trzeci, ale oczywiście też tego nie robię. No jak widzicie, no ja lamię strasznie. Gdyby był ktoś lepszy, to by po prostu mnie rozwalił na samym początku gry. Yy, ale no nic, ja się obudziłem teraz, także, także już do moich kompanów yy, dochodzę. No i tu już jest jesień średniowiecza zrobione. Tu już nie ma, nie ma co, nie ma co. To są, jest taka ilość jednostek yy, atakujących, że, że jest opuścił grę i to jest koniec, koniec tej rundy i to jest zwycięstwo, wielkie zwycięstwo, zwycięstwo Edzia. Koniec powtórki, yy, jakieś małe przycięcie. Mm, aha, to już trzeba wyjść, że tak powiem, stop klatka, możemy zobaczyć, jak pięknie, pięknie to wszystko, wszystko jest, to można, można nawet na jakiegoś screena dać, nie? Piękny atak. Yy, no i, no i tyle, także ja już tutaj wyłączam to wszystko. Oj, wróć do gry, nie chcę wrócić do gry, ja chcę zakończyć powtórkę. Yy, I tak, yy, co wam jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Jak widzicie, mam, to jest moja postać, siedemdziesiąty trzeci level w tym momencie, trzydziesty level Protosami, dwudziesty pierwszy Zergami, dwudziesty drugi Terranami, dwa na dwa to jest moja dywizja w dwa na dwa, której gram z moim wujkiem. To jest dwadzieścia dwa wygrane, dwadzieścia przegrane, siedemnaste miejsce. Mm. I jeszcze trzy na trzy. Tutaj troszeczkę więcej grałem, tutaj mam dwadzieścia osiem wygranych, trzydzieści pięć przegranych, czyli to oczywiście nubsko i siedemnaste miejsce, a pomyślę, że kiedyś byłem w pierwszej ósemce, w jednym i w drugim, ale to nic, to nic, to kiedyś się, kiedyś, kiedyś damy radę, e, tam wrócić. Także e, ja wiem, że nie było jakichś takich e, wielkich tutaj e, emocji, ale mniej więcej mogliście zobaczyć, jak to, jak to u mnie wygląda, mniej więcej ten, e, ten, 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 kurczę, ten, ten mecz. Także tyle chyba jest, tyle chyba ode mnie. Mówię, no jeżeli byście chcieli zagrać ze mną w StarCraft, jak najbardziej jestem chętny. Tylko napiszcie do mnie na P W, to zagramy jakiegoś meczyka jeden na jeden, trzy na trzy, czy, czy w ogóle co tam, co tam sobie życzycie. Także tylko żeby było Heart of the Swarm, bo sobie zakupiłem, tak? Ja wiem, że właśnie nie, nie mówiłem wam to, w ostatnim odcinku w ogóle mówiłem, że mnie nie stać na Heart of the Swarm w ogóle ten, ale minęło od tamtego, te, od tamtego czasu, ty, od tamtego czasu kupę czasu minęło. Znowu moja składnia się skła-, y, moja składnia się kłania. Mm, także y, poleciałem do sklepu, kupiłem Heart of the Swarm, mam teraz y, y, Wings of Liberty i Heart of the Swarm, także y, y, gram na tym po to, aby levelować, chcę mieć dziewięćdziesiąty level, tak jest. Czyli dwudziesty drugi mam w tym momencie Terranami, dwudziesty pierwszy Zergami i maksymalny trzydziesty Protosami. jeden na jeden to w tamtym sezonie byłem w srebrnej dywizji, teraz w tym sezonie nie gram, także ja wam bardzo serdecznie dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.